Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Wybieram się nad taką małą rzeczkę. Niedziela, 21 kwietnia. Pogoda dopisała, żeby bezczynnie nie siedzieć na hotelu. Wybieram się na rybki. 12 stopni. Wędka okoniowa do 5 gram. Kołowrotek 2000, plecionka 004. Troszkę za cienka. Nie ukrywam, ostatnio byłem tu tydzień temu nad tą rzeką. No i niestety dużo przynęt narwałem. Bardzo wymagająca rzeczka. Dużo zaczepów. Źle się rzuca, dużo, dużo drzew, dużo patyków. No ale zobaczymy, może coś się uda dzisiaj złowić. Ostatnio miałem dwa wyjścia pstrąga. Przynęty, na które dziś będę łowił, to libra, jakieś wahadełka, obrotówki. Także zapraszam Cię na film. Ale już widzę, że woda podniesiona jak w zeszłym tygodniu. Wczoraj popadało dosyć intensywnie, ale nie jest jeszcze taka zła ta woda. Pierwsze moje miejsce wytypowane to właśnie tutaj przed tymi drzewkami. Na pierwszy strzał taka obrotóweczka, jedynka. No nie wiem, czy to branie, czy korzeń. No mówię, jest tu strasznie dużo zaczepów. O właśnie, jeden. O, nie nahałasowałem za wiele, także może jeszcze coś z tej miejscówki będzie. Powiem wam, że ja tam pstrągarzem nie jestem. Dopiero się tego uczę, także z tymi moimi rzutami to tak różnie bywa. Oj, mamy pierwszy zaczep, fajnie się rozpoczęło. Będziemy wiązać czy nie? To jest ten minus właśnie, nie mam tej plecionki takiej grubszej. Zabrałem tutaj 004 z myślą o jakichś zbiornikach i okonkach, a nie jakichś rzekach. No i niestety wiążemy.
Ale powiem wam, w końcu czuć tą wiosnę. W tej Danii to jest tragedia. Non stop deszcz. Non stop deszcz. Wszędzie suche patyki. Nie da się bezszelestnie przejść. Tu jest kolejne miejsce właśnie, gdzie miałem wyjście tego pstrąga. Ale nie wiem, czy już nie jestem za głośno. Ostatnio tu miałem wyjście na różową librę. To drzewko tak ogranicza trochę rzuty. Mówię, ja nie jestem tam specjalistą. Jak myślicie, co tu mieszka? Taka jama wydarta. Dobra, idziemy dalej, nie będziemy się skupiać na jednym miejscu.
Tu jest fajne miejsce, ale też będzie problem z rzutem. Może tam przed tymi drzewami. No jak widzicie, można mieć sprzęt, można mieć odpowiednie przynęty, brak umiejętności łowienia pstrągów niestety nie dał mi dziś rybki, ale rzeczka z potencjałem. Na pewno tu jeszcze wrócę, może te pstrągi jeszcze po prostu tu nie napłynęły. Jak film Ci się podobał, zostaw łapkę, rozważ subskrypcję. Ja jeszcze na powrocie na pewno oddam kilka rzutów. 4 godzinki łowienia, niestety nic. Jak uda mi się coś złowić, na pewno Wam rzucę. A my się widzimy już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!